Przyjrzyjmy się twierdzeniom Grzegorza Brauna w sprawie tak zwanej afery oleśnickiej.
U podstaw wszystkiego leży bardzo poważne oskarżenie. W Polsce ma być prowadzona ludobójcza polityka.
Żeby to zrozumieć, zaczniemy od konkretnego incydentu, a potem spojrzymy na szerszy kontekst.
Wszystko skupia się wokół wydarzeń w szpitalu w Oleśnicy.
Zarzuty mówią o procedurze, którą źródło określa mianem morderstwa ponad 150 dzieci. W oskarżeniu pada imię i nazwisko konkretnej osoby oraz współpracującego z nią personelu.
Ten drastyczny szczegół ma, według źródła, ilustrować całą procedurę.
Metodę tę krytykuje się za okrucieństwo, rzekomo nawet jak na standardy weterynaryjne.
Jak więc ten konkretny przypadek ma się łączyć z polityką całego państwa? Zobaczmy.
Źródło sugeruje, że to nie odosobnione przypadki, lecz działania chronionych bezkarnych osób.
Przedstawiony argument jest taki, że to dowód na celową, ogólnokrajową politykę.
A jaki jest rzekomy motyw? Według materiału chodzi o biznes.
Wydarzenia te mają być częścią łańcucha przemysłów, które na tym zarabiają.
Pojawia się twierdzenie, że sprzedawane są ludzkie szczątki i organy od jeszcze żywych ludzi.
Sprawa jest przedstawiona jako wybór moralny i ekonomiczny dla państwa.
Teraz szersza perspektywa. Jak to się łączy z totalną krytyką państwa?
To pokazuje, jak różne kwestie są postrzegane przez ten sam pryzmat – wojny z narodem.
Rząd jest oskarżany o działanie na szkodę narodu i służenie obcym interesom.
Jak jest rzekomy cel? Nie niepodległa Polska, lecz państwo eurokołchozowe.
Dochodzimy do sedna. Do czego ostatecznie wzywa ta krytyka?
Argument jest taki, że państwo nie spełnia swojego podstawowego obowiązku wobec obywateli.
To zdanie podsumowuje całą perspektywę. Obywatele są poddawani szkodliwym eksperymentom.
A jedynym rozwiązaniem ma być odzyskanie niepodległości, by zakończyć te eksperymenty. Materiał źródłowy pozostawia jedno, finałowe, prowokujące do myślenia pytanie.